Załóżmy, mamy taki układ i mamy obliczyć natężenie prądów na tych rezystorów. Ja tłumaczę, są różne metody, będę używał, będę obliczył rezystancję zastępczą tego układu, później będę obliczył I jeden. Jak mam I jeden, będę miał spadek napięcia tu. Jak mam spadek napięcia, używałem prawo, prawo Kirchhoffa, będę mógł obliczyć V R dwa. Jak mam V R dwa, będę używał prawo Ohma, żeby obliczyć prąd, który płynie tu, który płynie tu, i później będę używał dzielnik prądu do obliczenia tego, tego prądu I cztery i tak dalej, I cztery, I pięć, I sześć i I siedem. Rezystancje zastępcze najpierw mamy tych są równoległe. R sześć jest równoległe z R siedem, które są szeregowo z R cztery, który jest równoległy z R pięć, przepraszam, szeregowo, plus później te cztery są równoległe z R dwa, później, e, później mamy tych, które równoległe e, z tymi i tych całość są równoległe z R trzy też. Tak? R trzy. O. I później dodajemy R jeden, który jest szeregowo z, z wszystkimi rezystorami. Dobrze. Tu mamy dwadzieścia, osiemdziesiąt, równoległe z osiemdziesiąt. Tu jest dwanaście równoległe z sześć. Tu R dwa to jest piętnaście i to jest sześćdziesiąt i to jest pięć. Dobrze, najpierw obliczymy R sześć siedem. To jest R sześć e, równoległy, tak? Dobrze, równoległy pisałem tu razy, razy R siedem podzielić przez R sześć plus R siedem. To jest dwadzieścia razy osiemdziesiąt przez dwadzieścia plus osiemdziesiąt i to jest <clears throat> szesnaście ohmów. Później obliczę R cztery pięć, to jest R cztery razy R pięć podzielić przez R cztery plus R pięć. To jest dwanaście razy sześć podzielić przez dwanaście plus sześć, to jest równo cztery ohmy.
I teraz R cztery, pięć, sześć, siedem, to znaczy to jest R sześć, siedem. Dodaj, dodajemy R cztery, pięć, to znaczy to jest szesnaście plus cztery, to jest dwadzieścia ohmów. I teraz tych dwadzieścia ohmów są równoległe. Teraz dobrze, obliczymy teraz R dwa równoległy z R cztery, pięć, sześć, siedem. To znaczy mam, to jest, to jest, to jest, to jest dwadzieścia, R dwa to jest piętnaście, podzielić przez dwadzieścia plus piętnaście. I to jest, to jest, mam kalkulator, obliczę to, dwadzieścia razy piętnaście, nie, piętnaście razy dwadzieścia podzielić przez trzydzieści pięć. Mhm. Jeszcze raz. dwadzieścia razy piętnaście podzielić przez trzydzieści pięć. Dobrze, to jest osiem pięćdziesiąt siedem ohmów. I teraz mamy to, które jest równoległe z R, R. To znaczy R, teraz R dwa, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To jest osiem pięćdziesiąt siedem razy, razy R trzy, R trzy, które jest sześćdziesiąt, podzielić przez sześćdziesiąt plus osiem pięćdziesiąt siedem i to jest razy sześćdziesiąt podzielić przez sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt siedem i to jest siedem przecinek pięć około ohmów. Dobrze, i od tego możemy obliczyć R zastępcze teraz. No, to jest, to jest całość, to jest siedem przecinek pięć, nie, całość, to jest siedem przecinek pięć ohmów. Dodajemy pięć i R Z to jest To jest dwanaście przecinek pięć. Od tego obliczymy I jeden. I jeden to jest V jeden przez R Z. To jest czterdzieści przez dwanaście przecinek pięć, to jest trzy przecinek dwa amper. I jeden to jest trzy przecinek dwa amper. I od tego możemy obliczyć V R jeden, jak mówiłem wcześniej. V R jeden. V R jeden to jest prawo Ohma, R jeden razy I jeden to jest R jeden to jest pięć razy trzy przecinek dwa to jest szesnaście voltów. Od tego mógłby V R dwa, V R dwa to jest prawo Kirchhoffa, minus V R jeden to jest czterdzieści minus szesnaście, dwadzieścia cztery wolty. Od tego obliczymy I dwa, to jest V R dwa, prawo Ohma, przez R dwa to jest dwadzieścia cztery i to piętnaście, I dwa będzie równo jeden przecinek sześć amper. Możemy obliczyć I trzy, I trzy to jest V R dwa, który jest równo V R trzy i to jest dwadzieścia cztery przez sześćdziesiąt i I trzy to jest zero przecinek cztery amper. Możemy pisać I dwa to jest jeden przecinek sześć amper, I trzy to jest zero przecinek cztery amper. I teraz możemy obliczyć prawo Kirchhoffa jeszcze. Suma prądów wychodzących do węzła muszą być równo suma prądów wychodzących. To znaczy ten prąd, który płynie tu na tych dwóch rezystorów, nazywam go I cztery pięć, to jest I jeden minus I dwa minus I trzy. To znaczy to jest trzy przecinek dwa minus jeden przecinek sześć minus zero przecinek cztery i to jest jeden przecinek dwa amper. I cztery pięć to jest jeden przecinek dwa amper. I używając dziennik prądu, na pewno pamiętajcie tego, I cztery to jest R cztery podzielić przez R cztery plus R pięć razy I, I cztery pięć, to znaczy R cztery to jest dwanaście, przepraszam, to jest R pięć, to jest, to nie jest dziennik napięcia, to jest dziennik prądu, to jest odwrotny, indeks jest cztery tu, powinno być pięć tu, R pięć to jest sześć przez sześć plus sześć plus dwanaście razy, co obliczyliśmy teraz, i cztery będzie I cztery to zero cztery, zero cztery amper. I cztery jest zero cztery amper. Prawo Kirchhoffa teraz możemy obliczyć I pięć. I pięć to jest I cztery pięć minus I cztery i to jest jeden przecinek dwa minus zero cztery to jest zero osiem amper. I pięć to jest zero osiem amper. Suma musi być równo tego. I teraz mamy obliczyć I siedem i I sześć i skończymy temat. To znaczy I siedem, dziennik prądu to jest R sześć, pamiętajcie indeks R sześć plus R siedem razy prąd, który płynie na tych dwóch, to jest ten sam prąd, który płynie na tych dwóch. To znaczy I cztery pięć i to jest R sześć, to jest sześć podzielić przez, przepraszam, to jest dwadzieścia, dwadzieścia plus osiemdziesiąt razy jeden przecinek dwa i siedem będzie zero dwadzieścia cztery amper. I od tego obliczymy I sześć. I sześć to jest I cztery pięć albo nazywamy go R sześć siedem minus I siedem, to jest prawo Kirchhoffa i to jest jeden przecinek dwa minus zero dwadzieścia cztery i to jest zero dziewięć sześć amper. I tyle miałem do powiedzenia i dziękuję bardzo.